I no, dzień dobry na moim odcinku. Łapeczka w górę i subskrypcja i dzwoneczek. No tak, ja sobie raz oglądam, co nie? Takie sobie oglądam w pewnym momencie, gdzie to, czym wyłączam telefon, prawie odpadło, bo ja takie sobie korzystam z niego, co nie? O, właśnie o tym, co tutaj pokazuję, co nie? I to właśnie ja tak. I akurat to się tak wbiło. No i naprawiłam. I się to teraz dziwię.